Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej wychodzi naprzeciw potrzebom mieszkańców Małopolski.
Sytuacja, której doświadczamy w związku z epidemią, dotyka niewątpliwie nas wszystkich, a najbardziej, co oczywiste, lekarzy, pielęgniarki i cały personel medyczny. Wychodząc naprzeciw potrzebom, odpowiadając na liczne apele pracowników służby zdrowia, samorząd województwa małopolskiego przygotował bezpłatną ofertę wsparcia psychologicznego. Psycholog dostępny od zaraz to nazwa akcji, która angażuje specjalistów, psychologów chcących w tym trudnym czasie pomóc, pomóc bezpłatnym wsparciem psychologicznym.
Ośrodek Interwencji Kryzysowej w Myślenicach włącza się w tę inicjatywę.
Podjęliśmy decyzję po pierwsze o pracy zdalnej, ale też o pracy ciągłej i o natychmiastowej pomocy osobom doświadczającym różnego typu kryzysów. No ale także chcieliśmy wspierać tych, którzy są najbliżej sytuacji najtrudniejszej, mianowicie mm, służbę zdrowia, y, straż pożarną, policję, tych wszystkich, którzy są na pierwszej linii frontu.
Akcja Psycholog dostępny od zaraz oczywiście wciąż trwa. Wszystkich chętnych psychologów, terapeutów, specjalistów chcących włączyć się w bezpłatne poradnictwo zapraszam do kontaktu z Regionalnym Ośrodkiem Polityki Społecznej w Krakowie, na nasze strony, a także na naszego Facebooka. Na bieżąco, Szanowni Państwo, publikujemy aktualną listę dostępnego wsparcia psychologicznego. Prosimy także wszystkich Państwa o upowszechnienie tej informacji, ponieważ wspólnie pracujemy dla naszego dobra.
Więcej informacji na ten temat znajdą Państwo na stronie internetowej w w w kropka rops kropka krakow kropka p l.